Samotna chcę słuchać się zasad. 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 Chociaż wciąż czuję się taka samotna, mam ciebie. Samotna chcę słuchać się zasad. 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 Czy kiedykolwiek spotkała cię krzywda? Czy czułaś się samotna, będąc zdana tylko na siebie? Mam muzykę, mam ciebie. Samotna chcę słuchać się zasad. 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 Czy kiedykolwiek spotkała cię krzywdę? To tylko samotne łzy. Pamiętam czas 13 lat. Chcę do niego wrócić. Kiedy byłam szczęśliwą dziewczynką z uśmiechem na twarzy. A teraz nawet nie wiem, czy opłaca mi się marzyć. Moje serce zabiło do głosu i dźwięków w moich snach. Widzę kobietę o pięknej twarzy. Pragnę, żebyś była moją kobietą, rozumiesz? Cię kocham i tylko na tobie mi zależy, nie odchodź. Odkryłaś we mnie każdą tajemnicę. Zobaczyłaś we mnie miłość, uczucie. Też żyję. Chcę ci powiedzieć, że jesteś jedyną kobietą, to zostałaś stworzona tylko dla mnie. Razem jesteśmy niepokonane, możemy osiągnąć więcej. Kochaj mnie tak, jak ja kocham cię. Daj mi poczuć, co to znaczy miłość. Czy kiedykolwiek spotkała cię krzywda? Jestem zdana tylko na siebie, nikt mi nie pomoże. Wiem. Czy kiedykolwiek spotkała cię krzywda? Ja płaczę co dnia. Czemu zniszczyli moje życie? Brak mi słów. Chcę odzyskać, co straciłam z powrotem. Żegnajcie marzenia, witajcie łzy. Czy kiedykolwiek spotkała cię krzywda? Samotna chcę słuchać się zasad, samotna chcę słuchać się zasad. Samotna chcę słuchać się zasad, samotna chcę słuchać się zasad. Samotna chcę słuchać się zasad, samotna chcę słuchać się zasad. Muzyko, pomóż mi przeżyć ten upadek, ponieważ sama nie dam rady. Ból wykańcza mnie, ból zabija mnie. Czy kiedykolwiek spotkała cię krzywda? Samotna chcę słuchać się zasad, samotna chcę słuchać się zasad. Samotna chcę słuchać się zasad, samotna chcę słuchać się zasad. Samotna chcę słuchać się zasad, samotna chcę słuchać się zasad. Pamiętam czas 13 lat, chcę do niego wrócić. Kiedy byłam szczęśliwą dziewczynką z uśmiechem na twarzy, teraz nawet nie wiem, czy opłaca mi się marzyć. Moje serce zabiło do głosu i dźwięków w moich snach. Widzę kobietę o pięknej twarzy, pragnę, żebyś była moją kobietą. Rozumiesz, że cię kocham i tylko na tobie mi zależy, nie odchodź.
Odkryłaś we mnie ból, każdą tajemnicę. Zobaczyłaś we mnie miłość i uczucie. Ja też żyję. Chcę ci powiedzieć, też jesteś jedyną kobietą, co zostałaś stworzona tylko dla mnie. Razem jesteśmy niepokonane, możemy osiągnąć więcej. Kochaj mnie tak, jak ja kocham cię, daj mi poczuć, co to znaczy miłość. Czy rozumiesz mój ból, wydarte wspomnienia ze snu znów? Tak bardzo chciałam pozostać nietykalną według zasad. Samotna chcę słuchać się zasad, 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 samotna chcę słuchać się zasad. Czy rozumiesz mój ból? Wydarte wspomnienia ze snu znów. Tak bardzo chciałam pozostać nietykalna według zasad. Samotna chcę słuchać się zasad. Samotna chcę słuchać się zasad. Samotna chcę słuchać się zasad.